Nie masz płynności? To nie zawsze twoja wina. System jest tak zaprojektowany, żebyś żył od wypłaty do wypłaty. Zmęczony, zadłużony, zajęty gaszeniem pożarów. Ale od pewnego momentu to staje się twoją odpowiedzialnością. Bo teraz już wiesz, że to pułapka. Problem nie jest w tym, że za mało zarabiasz. Problem w tym, że za dużo krwawisz. Auto na kredyt, wakacje na raty, remonty co dwa lata. Subskrypcje, o których nawet nie pamiętasz. I potem mówisz, nie mam z czego odkładać. Nie, ty masz. Tylko kasa wypływa nieświadomie. Chcesz płynność? Najpierw odzyskaj to, co już tracisz. Krok jeden. Spłać kredyty o najwyższym oprocentowaniu jako pierwsze. To nie dług, to podatek za brak decyzji. Krok dwa. Skasuj wszystkie bezsensowne subskrypcje. Netflix, który leci w tle. Aplikacje, których nie używasz. Krok trzy. Obetnij stałe koszty. Telefon, ubezpieczenia, abonamenty. Negocjuj. Każda złotówka odzyskana co miesiąc to nowa płynność. Płynność nie bierze się z tego, co zostanie. Płynność to rachunek, który płacisz sobie, jako pierwszemu. To nie odkładanie, to budowanie kontroli. To moment, w którym przestajesz być ofiarą, a zaczynasz być graczem. Chcesz więcej płynności? Nie pracuj więcej godzin, a buduj dodatkowy przepływ. Nadgodziny strategiczne, prosty projekt poboczny. Umiejętność, która daje pieniądz poza etatem. Nie chodzi o dorabianie. Chodzi o to, żeby pieniądz mógł płynąć z więcej niż jednego źródła. Z definicji, jeśli robisz to samo, co inni, będziesz mieć to samo, co oni. Jeśli nie podejmujesz większego ryzyka niż tłum, z definicji nie możesz ich pokonać. Wygrywają ci, którzy myślą inaczej, działają inaczej i ryzykują inaczej. Nie głupio, strategicznie. Płynność to nie pieniądze. Płynność to wolność, to broń, to pozycja siły. Bo kiedy świat się wali, kto ma płynność, kupuje za grosze, a kto jej nie ma, błaga o ratunek.